Zostałem dzisiaj oznaczony. Pozdrawiam Rudy, pozdrawiam Kubę. Zostałem oznaczony pod postem Mamy przeciwko brutalnym grom komputerowym. No brzmi bardzo groźnie i stwierdziłem, że skoro zostałem oznaczony, to muszę się wypowiedzieć, bo tutaj dotykają mojego Need for Speeda, a że ja jestem ekspertem w sprawie Need for Speedów, że jestem osobą kompetentną w tej dziedzinie, to poważnie podejdziemy do tematu i przeczytamy sobie wiadomość, którą od czytelnika otrzymała pani Katarzyna, czyli wnioskuję, że administratorka tegoż fanpage'a. No i zobaczymy, co tu ciekawego się działo, ponieważ dotykana jest seria Most Wanted, znaczy seria gier Need for Speed, a szczególnie Most Wanted i to z dwa tysiące piątego roku, tak wnioskuję. Więc no bardzo grubo, bardzo grubo. Zaczynajmy. Witam. Nazywam, mam na imię Wojciech. Teraz nie wiem, w sensie chyba nazywam się Wojciech albo mam na imię Wojciech, a to jest po prostu gościu, który nazywa się mam na imię Wojciech. To jest taka ksywka, po prostu jak był mały, no to tak na niego mówili. Mam na imię Wojciech, chodź, nie, czy tam wiecie, yy, kto na bramkę, mam na imię Wojciech, no to on właśnie szedł. E, no i ma czterdzieści trzy lata, czyli mamy już osobę w wieku średnim. Sprawdziłem w Google'ach i niby średni wiek, ale nie do końca, bo zależy, czy jesteście Grekami, czy nie, no to powiedzmy, że pan Wojciech jeszcze nie ma średniego wieku. Wychowuję trójkę dzieci. Wraz z żoną Brygidą prowadzimy komis samochodowy. Specjalizujemy się w sprzedaży samochód... <laughs> Specjalizujemy się w sprzedaży samochód marki B M W. No okej. To jakby, że oni sprzedają ten jeden samochód cały czas, że to jest tak, że jest taki komis i tam stoi jeden samochód na placu i po prostu oni cały czas jeden samochód sprzedają. Już mają, już od, od kilku lat po prostu przychodzą, no sprzedają, przychodzi wiadomo, zainteresowany, no, no nie, tak ja tam zadzwonię jeszcze, tam muszę zobaczyć inne samochody, jeszcze nie sprzedali. Mój syn, odkąd pamiętam, był zafascynowany moją pracą. No ja też bym był zafascynowany, jakby mój stary sprzedawał jedno B M W cały czas. E, wiele lat temu kupiliśmy mu komputer, a na gwiazdkę dostał grę Need for Speed Most Wanted. No tak wychodzi, że ten dwa tysiące piąty, bo to wiele lat temu. No w sumie osiem lat temu był dwa tysiące dwunasty, czy dziewięć już prawie. Więc no w sumie tak... Nie, no uznajmy, że to będzie ten dwa tysiące piąty. Syn grał... No nie, syn grał razem z kolegami, bawili się świetnie, spędzając przy tym weekendowe wieczory. To chyba u niego w domu, bo tak online, kiedyś się dało grać online w Most Wanted dwa tysiące pięć, może teraz lanem też by się dało, ale tak średnio. Marcin. I to jest, bo tak nazywał się mój syn, czyli już się tak nie nazywa, czy już go nie ma, to jest smutne, jeśli już go nie ma. Miał szesnaście lat. Okej. Weekendy spędzał na pomaganiu mi e, przy samochodach, ale Potem w weekendowe wieczory z kolegami, bo to wychodzi też z czytania tutaj, czyszczeniu wnętrza, a także na drobnych naprawach. Starałem się nauczyć syna jak najwięcej, żeby w przyszłości przejął mój biznes. Super sprawa, w sensie jak ojciec ma biznes, ja nie wiem, czy syn by chciał się zajmować takim biznesem, że będzie jedną B M kę sprzedawał przez całe życie, no ale uznajmy, że tak. E, to, to jest fajna rzecz, że jak ojciec ma biznes i chce, żeby syn przejął, go tam uczy. Jak Marcin grał z kolegami, często mnie zapraszał, żebym popatrzał. <laughs> Żebym popatrzał. No dobra, popatrzałem. Muszę przyznać, że szło mu naprawdę bardzo dobrze i prawie za każdym razem wygrywał wyścigi. To, co dla jego kolegów było trudne, dla niego było pestka. Pewnie pestką. Mieliśmy w komisie jedną perełkę. B M W M trzy E czterdzieści sześć. Czyli to jest to B M W, które cały czas sprzedawał. Okej. No to świetny samochód. To jest moje auto marzeń, przyznam się wam. Syn bardzo się nim interesował. Oglądał, chętnie czyścił, pytał mnie, co jak działa, ze względu na to, że właśnie takim samochodem jeździł w wyżej wspomnianej grze. No ja myślę, że w Most Wanted nie jeździł M trzy E czterdzieści sześć, ale to jest czepianie się, bo niektórzy na przykład mają zwykłe E czterdzieści sześć i mówią, o, to była w Most Wanted, no dlatego sobie taką kupiłem. Nie, no nie, no, no tam była M trzy G T R i to jeszcze wersja uliczna, która jest w ogóle nie wiadomo ile jej do tej pory jest na świecie, bo niby było dziesięć sztuk, niby było sześć sztuk, niby tam zostały zniszczone, ktoś tam kupił, ale w sumie nigdzie jej nie ma, jest zdjęcie zabawki na Wikipedii, no ale w każdym razie powiedzmy sobie szczerze, wiem, że zaraz będziecie pisać w komentarzach, tak, ja czytałem, tam jest sześć sztuk, a na Google'ach było dziesięć sztuk. Ja też już to wiele razy próbowałem zagłębić, kiedyś tam się coś tam dowiemy najprawdopodobniej o tym. E, natomiast tak, w, to, to nie jest M trzy E czterdzieści sześć zwykła, tylko G T R-ka, bardzo, bardzo wyjątkowa. Em, no i sobie tam jeździł i sam muszę przyznać, że te auto, może to auto było po prostu piękne w każdym jego centymetrze. Niemiecka technologia w sportowym wydaniu, czyli połączenie idealne. Pewnego weekendu mieliśmy naprawdę duży ruch. Pojechałem na jazdę testową, a syna zostawiłem w komisie, aby pilnował, żeby nic złego się tam nie wydarzyło. Czyli, że ten pan pewnego weekendu miał bardzo duży ruch wokół tej jednej B... Dobra, już nie będę mówił o tej jednej B M ki, to jest pomyłka, tak, specjalizuje się, ma dużo B M ek, było dużo osób jednego dnia i stwierdził, że to będzie dobry pomysł, żeby swojego szesnastoletniego syna zostawić, żeby pilnował samochodów w komisie, ponieważ on, e, będzie w stanie zapobiec, e, tragedii. Jednak, jak się okazało, właśnie on wpadł na bardzo zły pomysł. Gdy wracałem z zadowolonym klientem z jazdy próbnej, bo jak wiadomo, mamy same dobre samochody, kilometr od komisu zauważyłem, że na drodze stoi roztrzaskane wyżej wspomniane B M W, a w rowie leży bus Z osobami niepełnosprawnymi. Szybko podjechałem na miejsce i okazało się, że mój syn postanowił zrobić sobie przejażdżkę swoim wymarzonym samochodem, jednak nie opanował jego ogromnej mocy. Na zakręcie wpadł w poślizg i uderzył w busa, który wpadł do rowu.
To co ty myślisz, że to Need for Speed Most Wanted, kurwa? Że za, z zakrętu nitrem wychodzisz i cię prostuje? No pa, jak to wpada w poślizg, Jezu, jak Fiat Punto, kurwa! O kurwa, mnie zarzuciło. Nie, człowieku, tu lekko dajesz zakręt i cię nie ma, nie? Jesteś na ścianie, no kurwa! Jak ja tak zajebałem, człowieku, to myślałem, że kurwa padam na cycę, nie?
Czyli, że ten syn po prostu wziął B M W, miał do niego kluczyki, no bo musiał mieć, no, no inaczej by do niego nie wsiadł. Umiał jeździć, bo ktoś go musiał nauczyć jeździć. To nie jest tak, że sobie wsiada do samochodu i już umie, a biorąc pod uwagę, że robił przy samochodzie z ojcem, to pewnie ojciec i go nauczył jeździć. E, a czy powinien nauczyć, czy go nauczył, to nie wiem. I wyjechał, żeby się nim przejechać, tak? Bo oni mają same dobre samochody, więc no ta B M K też musiała być dobra. Na szczęście skończyło się nie najgorzej. Ej, <laughs> kurde, ta składnia, te nie najgorzej. Dobra. Nikomu nic się nie stało, w sensie nie składnia, tylko ortografia. Nikomu nic się nie stało. Według mnie to, że osoba jeżdżąca na wózku złamała nogę, to tak naprawdę dużej różnicy nie robi. <laughs> No, dużej różnicy nie robi, no. Już jeździ na wózku, to w sumie może mu połamać nogi. Co to za różnica? Jakaś złamana kość, jakieś rehabilitacja, jakieś w ogóle problemy potem schodzenie, ale no w sumie jeździ na wózku, to i tak nie będzie chodził, to można mu amputować w sumie nogi, po co mu są potrzebne, nie? A były na wózku, to właściwie to jak, jak ktoś jeździ na wózku, to może sobie nawet tak dla zabawy połamać jedną czy drugą, no bo <laughs> i tak nie będzie chodził, to nie jest mu potrzebne. Jednakże nie obyło się bez konsekwencji. Syn dostał kuratora oraz zakaz wyrobienia uprawnień do czasu ukończenia dwudziestego pierwszego roku życia. Tu bardzo ładnie to rozplanowane, bo rzeczywiście jeśli miał szesnaście lat, to jeśli jeździ się bez uprawnień, e, no w tym, znaczy no jeździ się bez uprawnień i policja złapie, to dostaje się piątkę, nie? pięć lat. Tak czytałem, nie wiem, czy to się coś zmieniło, ale tak było, że dostawało się piątkę, więc bardzo ładnie. Mnie skazano na prace społeczne w ośrodku właśnie dla osób niepełnosprawnych oraz oczywiście bardzo wysokie zadośćuczynienie za wyrządzone przez moje dziecko szkody. Pokazuje to tyle, że wystarczy chwila, aby dziecko wpadło na jakiś głupi pomysł, który może mieć konsekwencje na całe życie. Czemu na całe życie? W sensie, dobra, zatrzymajmy się. Czemu na całe życie? To mnie zastanawia, że co, że później zrobi prawo jazdy, to na całe życie mu się odbije?
Chyba nie, no pieniędzy będzie miał mniej, no nie, to nie jest na całe życie, to jest na pięć lat. No to jest dużo, to jest długo, ale no to nie jest na całe życie. Pamiętajmy również, że my jako rodzice również, również dwa razy, żeby to podkreślić, jesteśmy za dzieci w pewien sposób, <laughs> w pewien sposób jesteśmy odpowiedzialni. W pewien sposób, nie że całkowicie, dopóki nie ukończy osiemnastego roku życia, tylko, a nawet wcześniej, nawet i wcześniej może być ten, może, może tam odpowiadać przed sądem za siebie, tam w zależności od czynu i tak dalej, podstawy prawa. Tylko no, całkowicie w sensie są odpowiedzialni i tak samo poniesiemy konsekwencje za ich czyny. Uważajcie na siebie i swoje pociechy. Pozdrawiam, Wojciech, i oczywiście zapraszam do mojego komisu w Andrychowie. Oczywiście, że zapraszam. To B M W już jest naprawione, już czeka na was. Ono tam tylko ryśnięte było, bo to w sumie było tak, że ten bus sam zjechał, bo się wystraszyli. Nie, bo, bo to dalej sprzedaje to jedno B M W. To jest tak, tak, jest, ma takie świetne samochody, że no zapraszam po prostu. I hashtag stopgrom. Teraz mam pewne pytanie. Moi drodzy widzowie i ludzie, którzy to oglądają. Jaki jest związek między tym, że grał sobie w Most Wanted i że wziął tę B M K? Nie wiem, rodzice go nie nauczyli na przykład, że nigdy w życiu nie powinien wziąć żadnego samochodu z tego komisu e, na własną odpowiedzialność, że nie powinien czegoś... Jakby to, że rodzice go nie wychowali, to nie oznacza, że gry go, bo to tak naprawdę, no powiem szczerze tak, no niektórzy mają takie pomysły i, i biorą auta rodziców, ale to wychowanie rodziców yy, o tym świadczy, bo na przykład mnie rodzice wychowywali tak, że ja się bałbym się wziąć samochód, zresztą nie umiałem jeździć, ale bałbym się wziąć samochód i to zależy od rodziców, jak go wychowali, że wziął ten samochód, a znaczy to jest fake oczywiście, ta historia to jest fake i to jest oczywisty fake. Niestety, e, według administratorki bądź administratora Mamy Przeciwko Brutalnym Grom Komputerowym, e, imiona, nazwiska oraz nazwa miejscowości są tu pozmieniane. Dlaczego więc to jest Andrychów? Nie rozumiem, czemu Andrychów? Mogli dać Warszawę, w Warszawie jest pewnie setki są komisów, to by było tak. Czemu Andrychów? W Andrychowie nie ma, w Andrychowie jest jeden komis. I to nie jest komis specjalizujący się w B M W. Bo sprawdziłem to w Google'ach, tak, jest jeden komis w Andrychowie, przynajmniej jeden taki mi wyskoczył, znaczy może jest i więcej, może są i trzy czy cztery, ale jeden jest taki, wiecie, taki, że komis w Andrychowie, nie? Tak się przypadkiem, moi drodzy, składa, że posiadam przy sobie Most Wanted yy, i, i tak patrzę na tę płytę, yy, zastanawia mnie jedna rzecz, jej lewy dolny róg, w którym znajduje się taka cyferka trzy. Proszę bardzo.
Ta cyferka trzy oznacza, że kategoria wiekowa to jest trzy plus. Czyli że w tę grę może grać yy, każde dziecko od trzeciego roku wzwyż, trzeciego roku życia wzwyż. I ktoś to ustalił i ktoś, kto się tym zajmował, chyba wiedział, co robi, bo inaczej ta gra by nie mogła wyjść do sprzedaży. A co prawda były inne czasy, teraz są pewnie inne te P G i tak dalej, biorąc pod uwagę hita. Ale ogólnie to, no nie wiem, powiem tak, jak ja miałem szesnaście lat, a to było pięć lat temu, to nigdy nie wpadłbym na taki pomysł, tym bardziej jeśli wiedziałbym, że na przykład mój tata posiada B M W M trzy, które jest bardzo drogie, bardzo szybkie. Znaczy w ogóle ciekawi mnie, jak on wpadł w ten poślizg.
Kurwa, jak to jeździ!
Ale to jakby tego nie, nie, tym się nie przejmujmy teraz, bo to i tak jest fake. Dla autora posta mam jeszcze jedną ciekawostkę. Nie wiem, czy pani, a właściwie to dla osoby, która to wysłała, yy, dla osoby mam na imię Wojciech, czy on wie, że, znaczy, czy kiedykolwiek włączał tę grę ze swoim dzieckiem, żeby zobaczyć, co jest na początku. A na początku jest coś takiego.
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted. Make sure you do all your racing in the game. On the streets, drive safely and responsibly, and wear your seatbelt.
Tak, nawet mówią o tym, żeby zapinać pasy. Także, no jakby o to chodzi, że na samym początku gry mamy powiedziane, jak chcesz coś się pościgać po ulicach, to się ścigaj w Need for Speedzie. Jak yy, chcesz pojeździć, to tu się wyszalej, na żywo jeździ bezpiecznie, yy, przestrzegaj prawo i do tego jeszcze zapinaj pasy. To już w ogóle, zapinaj pasy, bądź bezpieczny. A to jest w ogóle też śmieszne, że tu akurat był bus z osobami niepełnosprawnymi. No co za zbieg okoliczności, no przecież <laughs> Aku- akurat, on akurat musiał pojechać, bo miał bardzo duży ruch. Akurat zostawił samego syna w komisie, akurat syn wpadł na taki pomysł, akurat wpadł w poślizg i akurat wyrąbał busa z osobami niepełnosprawnymi. No przecież to taki zbieg okoliczności. O, tu mamy komentarz. Co za bzdury. Stop brutalnym mamom odbierającym dzieciom rozrywkę. Najgorsza w tej historii jest ocena rodzica, według którego złamana noga osoby na wózku dużej różnicy nie robi. To jest w ogóle masakra. Jeżeli młody miał takie wzorce, to i bez Need for Speeda zwędziłby B M K i pojechał poupalać. No właśnie na to wychodzi, że tak. A w sumie nie robi mi różnicy, czy tam poupalasz tę B M K, czy nie. Czy B M K będzie poupalana, czy nie. Skoro, skoro i tak już stoi i wszyscy ją kupują, to czy będzie bez opon, czy z oponami, to w sumie jak, jak tam rozwalisz felgę na tym krawężniku, to ona i tak stoi przecież w tym, w komisie, to, to czy będzie miała rozwaloną felgę, czy nie, co za różnica. Osobiście uważam, że gry samochodowe są bardzo dobre dla młodych kierowców, dla młodych chłopaków przede wszystkim, żeby się uczyć jeździć. To znaczy nie uczyć się jeździć tak jak po normalnych drogach, ale żeby mniej więcej nabrać pojęcia o tym, jak zachowuje się auto, bo nawet jeśli mamy grę zręcznościową, To ma ona w sobie zawsze pewien element, który jest związany z rzeczywistością, to znaczy w takim Need for Speedzie nauczymy się, że jeśli chcemy wjechać w zakręt z jakąś prędkością, to czasami jest za szybko, musimy przed nim zahamować, puścić gaz, że jeśli skręcimy i zahamujemy w tym samym czasie, to samochód wpadnie w podsterowność, chociażby. To jest taka, akurat jeśli chodzi o fizykę w Most Wanted dwa tysiące pięć, to była rewelacyjna do tego, żeby nauczyć się, jak samochód się zachowuje, jeszcze z manualną skrzynią biegów, żeby kontrolować sobie obroty i tak dalej. Miód, naprawdę miód i, i tego to trzeba przyznać, że jest to bardzo, bardzo uczące i co prawda gra nie jest symulatorem, a są też gry symulatory. To w ogóle jest super, że mamy grę, który, która jest symulatorem i odzwierciedla praktycznie całkowicie to, jak zachowuje się samochód. Jeśli ja sobie tutaj podstawię kierownicę, która będzie odpowiednio przygotowana, pedały gazu i tak dalej, i shifter, to, to będę mógł się czuć praktycznie jak w samochodzie, oprócz oczywiście tych zewnętrznych czynników, ale tak, gry pomagają nauczyć się jeździć. Gry pomagają nauczyć się jakby kontroli i tak dalej. Jak sobie weźmiemy, nie wiem, kamerkę do tyłu w Most Wanted, to musimy strzałką kliknąć jakby w odwrotną stronę niż w tą, którą chcemy, żeby samochód pojechał, prawda? I coś takiego, to jest taki, takie, taka nauka, że aha, że jak potem będę robił łuk na prawie jazdy, to że mhm, muszę tak pojechać. No wiecie, o co chodzi, no nie? Co prawda na, robiąc łuk na prawie jazdy nie patrzymy się do tyłu, ale no jakby jest to logiczne, w jaki sposób chcę to przekazać. Także na pewno nie hashtag stop grom. Prędzej hashtag gry uczą. Gry uczą. To jest taki bardziej adekwatny hashtag, bo brutalną grą samochodową, brutalną grą komputerową, czy jest Most Wanted? Co tam jest brutalnego? Jednym z takich bardziej, jedną z takich bardziej brutalnych rzeczy rzeczywiście może być niszczenie policji, tak? Ale tam nie ma żadnej krwi, nikt nie umiera, ponieważ nawet jeśli te samochody potem są zniszczone, to w środku postaci no, nie, nie krwawią, nie są, nie wiem, pospalane i tak dalej. Yy, no właściwie to za to jeszcze, że popełniamy jakieś wykroczenia jeżdżąc po mapie, na przykład yy, przekraczamy prędkość, yy, czy na przykład, nie wiem, wjedziemy w znak, yy, wjedziemy w jakiś element, który możemy zniszczyć, czy na przykład wjedziemy w innego uczestnika ruchu, dostajemy komunikat w radiu, z radia policyjnego, które mamy przy sobie, że ten gościu zrobił to i to i będziemy go zaraz gonić, czyli też trochę to uczy, że za swoje czyny mamy konsekwencje, można sobie wiele plusów stąd wyciągać, nie zawsze same minusy, że ej, mój syn grał w Need for Speeda, ukradł mi B M K, dobra, stop, stop grom, stop grom, koniec, stop grom. I jeśli gra potrafi na czyimś dziecku wywołać taki wpływ, że stwierdzi, że chce to wykonywać w rzeczywistości, to znaczy, że to dziecko, z tym dzieckiem jest coś nie tak, nie z grą, że źle rodzice go wychowali, że ma, ma zły, mają zły, zły wpływ na niego czynniki zewnętrzne i tym się trzeba zająć. To, to nie jest wina gry, bo mam multum kolegów, którzy w moim wieku, jak ja byłem mały i teraz nie wiem, <laughs> jak byłem mały, no jak byłem młodszy, o wiele młodszy, oni byli młodsi o rok, czy starsi o rok, dalej są, ha, to by się spodziewał.
E, więc oni jeździli ze mną w Most Wanted i wyobraźcie sobie, że teraz są wzorowymi kierowcami. Właściwie boją się przekroczyć prędkość na mieście. Jeśli mają wyprzedzić, to zastanawiają się pięć razy i kiedy na przykład widzieli jakieś moje wybryki, to zawsze byli w szoku, że ja mogę ta... A, a grali w Most Wanted, grali w Carbona Pro Streeta, w Undercover, w The Runa i wszystkie inne części. I, i grali w torowe i nietorowe, grają nawet teraz. Nawet w Need for Speed World, gdzie no nikt prędkości się nie trzyma ani swojego pasa. Więc i, a i w G T A nawet grali, wyobraźcie sobie. A w G T A tam się chodzi po ulicach, strzela się, zabija ludzi, kradnie się samochody i wyobraźcie sobie, że nie chodzą i nie kradną. Nie wiem, jak to się, nie wiem, nie wiem, jak to się dzieje, może mi wytłumaczycie w komentarzach, jak to jest, że ja grałem w G T A pięć, przeszedłem całe, tyle osób ja tam pozabijałem, a nie mam jakoś ochoty tak wyjść i kogoś zabić, nie wiem, jakoś tak mi to, nie wiem, jakoś tak normalny jest, znaczy normalny to może nie, ale jakoś tak, nie wiem, nie myślę o takich rzeczach, jakby, bo to tylko gra. No nie wiem, w każdym razie jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Myślę, że jeszcze może kiedyś na takie coś sobie zareagujemy. Pozdrawiam wszystkich, którzy byli tu w komentarzach i którzy wypowiadali się w odpowiedni sposób na ten temat. Ale będzie montowania, będzie dużo montowania, ale miałem taki pomysł, żeby wam to pokazać. Coś innego, tak, tak rozrywkowo tym razem podeszliśmy. Nie wiem, jak to zmontuję, no ale zobaczymy. Trzymajcie się i widzimy się w następnym. Cześć!